Regionalne programy informacyjne. T V P trzy. Jesteś u siebie.
Jeśli osaczają cię problemy, których sam nie potrafisz rozwiązać, nie panikuj. Co czwarty Polak cierpi na zaburzenia psychiczne. Dlatego zachowaj spokój, ale nie lekceważ tego. Po prostu podziel się problemami i porozmawiaj z lekarzem specjalistą. Otwórz głowę na pomoc. Wyjdziemy z tego razem. w w w kropka otwórz głowę kropka p l. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Debata bez gry, Grzegorz Kępka, witam bardzo serdecznie i w studiu witam Izabelę Ziętkę, dobrze odmówiłem, na wszelki wypadek, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, wiceminister Edukacji Narodowej, Dorota Łoboda, Koalicja Obywatelska.
Dzień dobry.
Mariusz Gosek, żeby łatwiej z tym nazwiskiem, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry, panie
I Bartłomiej Pejo, Konfederacja.
Rodzinne zakupy z
Dzień dobry, dobry wieczór. Od razu zgodnie z uświęconą tradycją zapraszam do głosowania na naszej stronie
Woda niegazowana jurajska za złoty sześćdziesiąt dziewięć.
Dobry wieczór.
polsat news kropka p l. Dziś pytamy, czy premier powinien zdymisjonować oświadczyć Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz.
Witam Państwa w specjalnym mikołajkowym wydaniu Minecrafterów. Dzisiejszymi uczestnikami będą Soe oraz
Pytanie, już głosy się liczą, już są wszystkie głosy w tej sondzie dokładnie policzone.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
siedemdziesiąt siedem procent.
Cała nagroda dzisiejszego odcinka zostanie przekazana na pomoc nowym graczom na serwerze Decraft.
Od razu przedstawicielkę Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Pytam, czy pani minister będzie już tylko wolnym elektronem ministrem już może jutro.
Pierwszym uczestnikiem jest Soe, supermoderator serwera Decraft oraz ekspert Minecrafterów.
I co pani sądzi o słowach premiera, który powiedział, że nie zamierza na konferencji straszyć, tak jakby chciał straszyć po
Witam jeszcze raz.
Opowiedz nam, jak, w jaki sposób
konferencji?
Nie, ja myślę, że premier uświadomił nam wszystkim, że chce tę sytuację wyjaśnić dogłębnie.
udało Ci się zostać supermoderatorką serwera Decraft?
Ojejku, e, to było bardzo dawno temu.
Natomiast ja znam panią minister Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz.
E, jakoś się tak złożyło, że napisałam podanie i jak widać e, zostałam przyjęta i jestem dosyć wysoko.
Wiem, że jest specjalistką, wiem, że to osoba bardzo skrupulatna, bardzo dokładna. I tak jak napisała, mysz się nie prześliźnie i wiem, że pani minister, jeśli jakieś
A gdzie znalazłaś serwer?
E, serwer polecili moi znajomi, z którymi też grałam.
nieprawidłowości były, bo przecież to jest badane przez prokuraturę.
Nie chcę być złośliwy, ale złośliwi pewnie by teraz powiedzieli, że myśl nie, ale jak tak?
Okej, a jak sądzisz, ile Ci się uda dzisiaj wygrać?
E, myślę, że jak najwięcej, szczególnie, że nasi gracze na serwerze są raczej biedni i ja tego nie ukrywam.
Z tymi jachtami, z tymi jachtami, szanowni państwo, sytuacja myślę, że wymaga doprecyzowania, wyjaśnienia przez prokuratora i bardzo dobrze, że po pierwsze wyjaśnia to prokuratura, a po drugie kontrola
Beatus, a ty jak sądzisz, ile, ile uda się Sołce wygrać?
Myślę, że Sołce uda się wygrać całkiem sporą kwotę.
ministerstwa w P A R P-ie, no i też P A R P kontroluje, więc, więc wszystko jest, myślę, że do wyjaśnienia.
Mam tu, mam tu na myśli taką o wysokości dziesięciu hajsów.
Natomiast tu, tutaj to, co ważne, to chyba nie można zapomnieć o, tego, że, o, o tym, że K P O jest przełomową inwestycją, bardzo ważną dla Polski, bardzo Polsce w tym
Optymistyczne nastawienie do życia to podstawa. Zanim zaczniemy grę, muszę przedstawić jej zasady.
Co do tego nie ma
czasie
Jest
wątpliwości.
potrzebną.
Ale to pani kolega partyjny Jan Szyszko, wiceminister w tym, w tym resorcie, mówił, że sprawa jest skandaliczna, mamy do czynienia z sytuacją,
dwanaście pytań do dziesięciu tysięcy, dwie sumy gwarantowane dziesięć oraz czterysta oraz trzy koła ratunkowe, pół na pół, telefon do eksperta oraz pytanie do publiczności.
że niektóre projekty nie realizują, sprawiają wrażenie cwaniackiego podejścia do wspólnych środków publicznych.
Czy wszystko zrozumiałe? W takim razie zapraszam do gry, bądźcie Państwo z nami.
Włos się jeży na głowie. Jak się włos jeży i sprawa jest skandaliczna.